Szukasz rzetelnej, codziennej informacji, która zapewni Ci bezpieczeństwo w stosowaniu zmieniającego się prawa? Potrzebujesz wsparcia i jasnej interpretacji przepisów. W czasach ciągle zmieniającego się prawa, ważnych zmian społecznych, politycznych i gospodarczych niezbędna jest rzetelna, codzienna informacja. Polecamy wydanie cyfrowe Dziennika Gazety Prawnej. Jest to codzienne wsparcie w trudnych czasach dla specjalistów z firm i urzędów. Prenumerując wydanie cyfrowe DGP, zapewnicie sobie bezpieczeństwo w stosowaniu zmieniającego się prawa. Korzystanie z wydania cyfrowego jest wyjątkowo proste. W e-wydaniu możecie pobrać wersję PDF, gdzie strona po stronie czytacie treści jak w wersji papierowej. Zobacz, co otrzymasz w ramach subskrypcji wydania cyfrowego. Codzienne, pełne wydanie Dziennika Gazety Prawnej. Archiwum wydań od 2002 roku. Dodatki dla specjalistów, dla prawników, księgowych, kadrowych, pracowników administracji. Wyjątkową nowością w EDGP są aktualności dedykowane wybranym grupom zawodowym. Szczególnie cenna i lubiana przez naszych czytelników jest biblioteka, seria praktycznych e-booków dla specjalistów poświęcona ważnym zmianom w przepisach. To oczywiście nie wszystko. Wydanie cyfrowe DGP czytasz jak i kiedy chcesz. Po zakupie wydania cyfrowego Dziennika Gazety Prawnej otrzymasz login i hasło, które uprawnią Cię do korzystania z treści w kilku miejscach. W wersji cyfrowej Dziennika Gazety Prawnej edgp gazetaprawna.pl, na serwisie gazetaprawna.pl, w aplikacji DGP na smartfonie i tablecie. Nie czekaj! Zaprenumeruj EDGP już dziś.